Cześć, z tej strony minemariusz i chciałem Was przeprosić, że tak długo nie nagrywałem, ale byłem z babciem i dziadkiem w Czechach i tam, gdzie byliśmy, nie było internetu, przez to nie mogłem na YouTube'a rzucić żadnych filmików. No i to jest Zapytaj Mariusza, część druga. No i tak jak ostatnio odpowiem na trzy pytania, które na mojego e-maila miałem przysłane. No i tak, pierwsze, <coughs> przepraszam, przepraszam, trochę chory jestem. Pierwsze to, dlaczego tak słabo piszesz? No i chciałem wam powiedzieć, że ja tak słabo piszę. Chciałem wam powiedzieć, że ja tak słabo piszę, ponieważ ja mam ten, no, yy, yy, dysleksję. No i właśnie to ja mam ten, no, jakiś czas temu byłem u lekarza i lekarz powiedział, że ja właśnie mam coś takiego. Właśnie, ja się staram dobrze pisać i teraz, żeby się poprawić, to będę przed każdym odcinkiem słownikiem sprawdzał. To już powinienem lepiej pisać. No, dlatego. Dobrze, drugie pytanie. Yy, jakie planujesz robić filmy? No to ostatnio trochę myślałem właśnie, jakie filmy, żeby było fajnie i ciekawie. No i wymyśliłem sobie, że będę robił mm, Buduj z Mariuszem. I to będzie coś takiego, że no, że ja będę na tym trybie kreatywnym z nieskończonością klocków y, budował różne budynki. I będziecie mogli też w komentarzach pisać, co bym miał zbudować. Y, jako teraz pierwszy to będę taki domek chciał zbudować y, piętrowy. No, zrobię za niedługo filmik, pokażę wam. I będę, teraz nie wiem, czy będę dalej nagrywał Minecraft Przygoda, ponieważ przez przypadek mi się świat skasował. I też myślę, że będę może coś z serwera nagrywał jakiegoś. Trzecie pytanie. Dlaczego, dlaczego nie nagrywałeś?
Y, ja ostatnio nie nagrywałem, ponieważ tak jak wam już mówiłem, pojechałem z babcią do Czech, no i ten, i tam nie było internetu. W ogóle zero, zero kresku, zero kresek było. No i przez to nie dało się nic ten nagrać. No. No i to już koniec Zapytaj Mariusza, część druga. Piszcie pod tym filmikiem pytania jeszcze, na niektóre odpowiem. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. No i też napiszcie komentarz. To to już wszystko. Cześć.